Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Każdy może nauczyć się prowadzić samochód. Dotyczy to zarówno zwykłej automatycznej skrzyni biegów, jak i mechaniki. Mechaniczna skrzynia biegów ma swoje zalety. Przede wszystkim na mechaniku można dokładnie zrozumieć, jak działa samochód. W tym artykule dowiesz się, jak opanować prowadzenie samochodu od podstaw. Jaka jest różnica między mechaniczną a automatyczną skrzynią biegów. W manualnej skrzyni biegów moment obrotowy jest przełączany bez automatycznej, ręcznie. Kierowca sam wybiera odpowiedni etap, oceniając otaczające warunki. Oprócz środkowego i tylnego, istnieje od 4 do 7 stopni, w zależności od modelu samochodu. Główną różnicą w stosunku do automatycznej skrzyni biegów jest obecność pedału sprzęgła. Łatwiej jest prowadzić samochód z automatyczną skrzynią biegów, ale mechanika ma również swoje zalety. Prostota konserwacji i łatwość naprawy, wysoki poziom niezawodności, szeroki zakres opcji jazdy, możliwość jazdy po złych drogach i trudnym terenie, uruchamianie samochodu z pchacza, pojazd może być holowany na dowolną odległość, zwiększona dynamika. Jedną z głównych wad jest to, że początkującemu kierowcy trudno jest zmieniać biegi w samochodzie z manualną skrzynią biegów. Często początkujący mylą położenie pedałów. Warto również wziąć pod uwagę, że trudno jest prowadzić samochód w korkach, gdzie trzeba stale zmieniać prędkość i wciskać sprzęgło. Co sprawdzić przed wyruszeniem w drogę? Zarówno początkujący, jak i doświadczeni kierowcy powinni przed podróżą sprawdzić kilka istotnych szczegółów: polisę OC i prawo jazdy, średnik, sprawność hamulców, znajomość zasad ruchu drogowego, czy światła postojowe są włączone, jak działa kierownica, jak dobrze pamiętasz, położenie wszystkich pedałów w samochodzie, obecność wycieraczki przedniej szyby po stronie kierowcy. Jeśli te elementy są uszkodzone, rosyjskie prawo zabrania jazdy nawet do miejsca naprawy. Teoria prowadzenia samochodu dla początkujących. Eksperci twierdzą, że lepiej jest uczyć się na starym samochodzie z mechaniczną skrzynią biegów. Dzięki temu wszystkie organy sterujące samochodem będą zrozumiałe. Konieczne jest zapamiętanie: sprzęgło znajduje się po lewej stronie. Przekazuje ono moment obrotowy z silnika na koła. Należy je wcisnąć w momencie zmiany biegu. Sprzęgło należy wcisnąć do końca i puszczać powoli, bez gwałtownych ruchów. Hamulec.
Znajduje się pośrodku i odpowiada za hamowanie. Gaz, pedał przyspieszenia. Nacisk na pedał zwiększa prędkość i obroty silnika. Pierwsza jazda na manualu i jak uruchomić samochód na manualu, gdy nie masz doświadczenia ani umiejętności jazdy. Znajdź miejsce Z równą drogą i chodnikiem bez zbędnych wybojów. Dokładnie sprawdź skrzynię biegów. Wciśnij pedał sprzęgła i uruchom silnik. Przesuń dźwignię do pozycji pierwszej prędkości. Zwolnij sprzęgło powoli, aż samochód ruszy. Lewa stopa na pedale sprzęgła, a prawa, kierowca wciska gaz, aż obrotomierz wskaże 1 lub 2000 obrotów na minutę. Płynnie wycofaj sprzęgło, podczas gdy druga stopa pozostaje na pedale przyspieszenia. Jeśli nacisk na pedał jest wystarczający, samochód ruszy do przodu. Aby cofnąć, wykonaj następującą sekwencję czynności. Po zatrzymaniu pojazdu wcisnąć pedał sprzęgła i zablokować dźwignię w pozycji biegu wstecznego, spojrzeć do tyłu, aby upewnić się, że za pojazdem nic nie jedzie, po cofnięciu lekko opuścić sprzęgło. Konieczne jest ciągłe monitorowanie sytuacji przez lusterko wsteczne. Parkowanie jest bardzo trudnym manewrem dla wielu osób, chociaż jest proste. Należy wybrać miejsce do parkowania tak, aby samochód nie kolidował z pieszymi i innymi samochodami. Najpierw wcisnąć sprzęgło, a następnie hamulec. Ustawić dźwignię skrzyni biegów w pozycji neutralnej i spokojnie zwolnić sprzęgło. Wyłączyć silnik i zaciągnąć hamulec ręczny, hamulec postojowy. Zdjąć nogę z pedału przyspieszenia. Zimą lepiej nie zaciągać hamulca ręcznego, lecz pozostawić samochód na dowolnym biegu. Zapobiegnie to ryzyku dachowania i zamarznięcia hamulców. W przypadku parkowania na pochyłości koła należy skręcić. Czasami konieczne jest zatrzymanie się na wzniesieniu, a następnie ruszenie. W tym celu używany jest hamulec ręczny. Algorytm jest prosty, ale najpierw należy go przećwiczyć z instruktorem jazdy. Zatrzymaj się przed linią zatrzymania i zaciągnij hamulec ręczny. Wciśnij sprzęgło i zablokuj pierwszą prędkość. Trzymaj nogę na sprzęgle. Przyspieszaj powoli, aż obroty silnika wskażą 3000 na minutę. Zwolnij sprzęgło, aż samochód usiądzie. Ponownie wciśnij sprzęgło i zwolnij hamulec postojowy. Istnieje druga opcja użycia hamulca ręcznego na wzniesieniu. Należy zatrzymać się na linii zatrzymania i zaciągnąć hamulec ręczny, wcisnąć sprzęgło i włączyć pierwszy bieg. Stopniowo zwalniaj sprzęgło, aż poczujesz, że samochód zaraz ruszy. Przyspieszyć do 1500 obr min i zwolnić hamulec ręczny, samochód zacznie powoli ruszać pod górę. Trening jazdy obejmuje ćwiczenie takich umiejętności na torze wyścigowym, Ale początkujący kierowca może się pomylić. Doświadczeni kierowcy z dobrym wyczuciem pedałów na wzniesieniu mogą nie używać hamulca ręcznego. Cechy manualnej skrzyni biegów. Przed rozpoczęciem nauki jazdy konieczne jest zrozumienie działania skrzyni biegów. Pięciobiegowa skrzynia biegów zakłada następujące stopnie. Tylny bieg, wymagany przy wielu rodzajach manewrów wymagających jazdy do tyłu, parkowanie, cofanie, skręcanie. Ze względów bezpieczeństwa nie należy wciskać sprzęgła do końca. Bieg neutralny. Po włączeniu dźwignia znajduje się w położeniu środkowym i wolnym. W tym momencie połączenie między kołami a silnikiem jest przerwane. Bieg jałowy. Pierwszy bieg jest niezbędny do uruchomienia, aby samochód się poruszał. Dzięki niemu można poruszać się z prędkością do 50 do 70 km na godzinę, ale lepiej jest zmienić bieg na drugi już przy 20 km na godzinę. Drugi bieg. Optymalny wariant do jazdy w mieście, a także w warunkach terenowych. Używa się go przy prędkościach od 20 do 50 km na godzinę. Trzecia prędkość. 40 do 70 km na godzinę. Czwarty bieg. Zakres prędkości do 90 km na godzinę. Odpowiedni do jazdy po mieście lub autostradzie. Piąty bieg. Niezbędny do jazdy po autostradzie z prędkością powyżej 90 km na godzinę. Biegi mogą być rozmieszczone inaczej w zależności od modelu samochodu. Tylny bieg jest równoległy do pierwszego biegu. Tylny bieg znajduje się naprzeciwko piątego biegu. W ten sposób kierowca jest chroniony przed ruszeniem w niewłaściwym kierunku. Aby zapobiec nieprawidłowemu działaniu skrzyni biegów, należy przestrzegać zakazów. Tylnego biegu nie włączać, dopóki samochód stoi. W przeciwnym razie mechanika ulegnie awarii. Gdy samochód jest w ruchu, stopa nie powinna znajdować się na pedale sprzęgła. Wybierania wysokiego biegu do momentu osiągnięcia żądanej prędkości i liczby obrotów na poprzednim biegu, zmieniać biegi bez wciskania sprzęgła. Średnik trzymać dźwignię zmiany biegów przez cały czas. Teoria jazdy jest zawsze poparta praktyką i tylko dzięki jeździe po mieście można zdobyć wystarczające doświadczenie i bez obaw obracać kierownicą. Postawa podczas jazdy samochodem. Postawa kierowcy musi przede wszystkim zapewniać bezpieczeństwo. Prawidłowa jest nie tylko podczas uruchamiania samochodu, ale także podczas korzystania z niego. Oparcie fotela jest ustawione pod kątem 75 do 90 stopni. Zagłówek jest równoległy do tyłu głowy. Między oparciem a oparciem siedzenia nie powinno być żadnych przerw. Stopa powinna zawsze znajdować się na pedale. Aby wcisnąć gaz lub hamulec, należy trzymać piętę na podłodze. Nie wolno jeździć z wyprostowanymi nogami. W razie wypadku nawet niewielki wstrząs przy wyprostowanych nogach może spowodować poważne obrażenia. Na kierownicy ręce układamy symetrycznie, zgięte w łokciach do połowy. Jak nauczyć się wyczuwać wymiary samochodu podczas jazdy? Wyczucie wymiarów samochodu przychodzi tylko z praktyką, tutaj szkoła jazdy nie pomoże. Można trzymać się wskazówek, lewe koło znajduje się tam, gdzie specjalny obszar w pobliżu pedału sprzęgła. Przed cofaniem ustaw lusterka tak, aby widzieć tylne koło i część drogi. Zawsze kontroluj cofanie za pomocą lusterka wstecznego. Podczas nauki kompetentnej jazdy często stosuje się ćwiczenia. Można na przykład umieścić plastikowe butelki i przejechać po nich najpierw lewym, a następnie prawym kołem. Rób to tak długo, aż będziesz w stanie robić to przy różnych prędkościach i za pierwszym razem. Inną opcją jest umieszczenie kołka w ziemi i nauczenie się, jak do niego podjechać, aby nie spaść i móc zahamować obok niego. Jak radzić sobie z lękiem przed jazdą? Wszystkie problemy znikną wraz z doświadczeniem w prowadzeniu samochodu. Wskazówki, które sprawią, że strach minie. Strach mija, gdy pojawia się wiedza. Nie trzeba myśleć osobno o każdym znaku, dlatego warto uczęszczać na wszystkie zajęcia. Do nauki lepiej skorzystać z usług sumiennego instruktora. Unikaj negatywnych myśli o wypadkach drogowych. Jeśli strach nie zniknie z czasem, może być konieczne skonsultowanie się z psychologiem. Jak szybko nauczyć się przepisów ruchu drogowego? Musisz uczyć się konsekwentnie, nie powinieneś gwałtownie przeskakiwać z jednej sekcji do drugiej. Należy zagłębić się w teorię i zrozumieć ją, ponieważ uczenie się na pamięć tylko szkodzi. Szczególną uwagę należy zwrócić na znaki. Są one proste do zapamiętania i łatwe do wyjaśnienia. Kolory. Wszystko, co jest czerwone, zakaz, niebieskie, wskazówka lub kierunek. Winowajcą jest ten, kto jest z tyłu, więc zachowaj dystans. Zanim instruktor pozwoli ci przejść do lekcji jazdy samochodem na mechanice, ważne jest, aby nauczyć się całej teorii. Wtedy praktyka będzie łatwiejsza. Ile praktyki potrzeba, aby pewnie jeździć i parkować? Liczba ta jest ściśle indywidualna. Jednak dla większości początkujących kierowców wystarczy 5 godzin na torze, aby zdobyć pierwsze umiejętności. Jazda samochodem automatycznym dla początkujących wymaga więcej praktyki. Aby uzyskać najlepsze wyniki, lepiej jest wziąć dodatkowy kurs składający się z 35 do 40 lekcji. Jazda po mieście bez instruktora to duża odpowiedzialność, więc lepiej poćwiczyć. Gdzie najlepiej uczyć się jazdy po mieście? Nauka jazdy samochodem od podstaw zupełnie samodzielnie oczywiście jest możliwa, ale współczesne przepisy tego zabraniają. Aby uzyskać prawo jazdy, trzeba opanować zarówno teorię, jak i praktykę prowadzenia samochodu. Początkowe etapy jazdy odbywają się na zamkniętych terenach, a następnie instruktor zabiera początkującego do miasta. Na szkolenia lepiej wybierać mniej ruchliwe drogi, a także trasy, na których jest wszystko, by sprawdzić umiejętności. Eksperci radzą, by nawet po uzyskaniu prawa jazdy częściej ćwiczyć w mieście, by zdobyć odpowiednie umiejętności. Optymalnie, jeśli będzie to trasa, po której uczący się jeździ najczęściej. Gry symulatory jazdy online. Każdy początkujący chce dobrze prowadzić samochód. Dlatego gry symulacyjne mogą być używane dodatkowo. Są one odpowiednie dla osób, które zdobyły już prawo jazdy lub dopiero planują to zrobić. Z ich pomocą można zdobyć praktykę i jednocześnie przygotować się do egzaminu teoretycznego w policji drogowej. Przy wyborze takiej gry należy kierować się realizmem grafiki. Porady dla początkujących kierowców. Jazda treningowa prędzej czy później się kończy, a początkujący kierowca wyjeżdża na miasto. Podstawowe wskazówki dla początkujących kierowców. Częściej spoglądaj w lusterka boczne i wsteczne. Starać się patrzeć nie tylko na samochód, który jedzie przed nami, ale także dostrzegać sytuację z daleka, widzieć znaki i sygnalizację świetlną, w korkach nie reagować na innych kierowców, zwalniać przed przejściami dla pieszych i na wąskich odcinkach dróg, gdzie mogą bawić się dzieci. Po raz pierwszy lepiej jest jeździć z bardziej doświadczonym kierowcą. Istnieje kilka błędów, które popełniają początkujący kierowcy, gdy wsiadają za kierownicę. Takie błędy mogą prowadzić do wypadku. Zbyt szybka jazda. Czasami początkujący kierowcy, którzy zdali egzamin i mają dobry samochód, nie obliczają swojej siły. Czynniki rozpraszające uwagę. Zbyt głośna muzyka w kabinie, telefon, filiżanka kawy lub papieros w dłoni. Wszystko to może rozpraszać uwagę, a początkujący kierowca po prostu nie będzie miał czasu na koncentrację w sytuacji awaryjnej. Towarzysze. Nie należy przewozić zbyt dużych firm, zwłaszcza z dziećmi, jeśli nie ma się doświadczenia. Niezachowanie bezpiecznej odległości. Należy pamiętać, że zawsze jest to wina tego, który poruszał się z tyłu. Jeśli będziesz przestrzegać tych zasad, jazda w mieście nie będzie trudna. Sekrety oszczędzania paliwa. Gdy tylko prawidłowa jazda samochodem po mechanikach przestaje być problemem, a kierowca zaczyna dużo jeździć, pojawia się kwestia oszczędzania paliwa. Oto kilka trików. Należy usunąć z samochodu wszystko, co zbędne. Nawet drobne ozdoby i akcesoria zwiększają zużycie benzyny. Szybkie starty i gwałtowne skręty również marnują dodatkowe paliwo. Zimą nie trzeba rozgrzewać silnika do optymalnej temperatury. Wystarczy rozgrzać go tak, aby samochód ruszył. Nie jest konieczne ciągłe włączanie urządzeń elektrycznych. Pomimo pozornej złożoności manualnej skrzyni biegów, każdy może ją opanować. Podziel się swoimi wrażeniami na temat naszego artykułu w komentarzach. A WordPress komentar Hello World.